Głowy nie dam, trzeba sprawdzić. <laughs> Mam obrączkę. Widzisz ją? No. No hej, maleńka. Zaręczynowy jakiś. <laughs> Ja dziękuję. Czekajcie, jest punca? Jest punca. Witajcie moi drodzy, jesteśmy na takim pięknym kąpielisku. To jezioro ma takie chyba z 3 lub 4 kąpieliska. Raz już tutaj byłem i nawet miło zostałem zaskoczony, więc zobaczymy, czy znowu będzie złotko. Zakładam słuchawki i wskakuję do wody. Nawet nie metr, nawet nie metr. Sygnał 10. Myślę, że to może być 10-groszówka. Chyba kopnięte. Sprawdzamy. Jest 10-groszówka. No to jest, kurczę, dobra zapowiedź. Jak dziesiątka jest na samym starcie, to to jest gitara. Podwójne piknięcie, 15, sygnał, co czasami schodzi na 14. 1 grosz, 5 zł na sztorc. Coś takiego raczej. Zawleczka kopnięte, dobry znak. Coś tam skrupocze mocniej. Ale nic chyba nie widzę. A nie, jest ołów. No tak, to ołów też jak najbardziej większy. A trochę tutaj poleżał. Myk do fantów. Lubię zgadywać, co jest pod cewką, nie? Zwłaszcza jak mówię obrączka. 20 groszy. Powiem wam, że sygnałów przy brzegu jest dużo. Przed chwilą jeszcze też jakieś 5-groszówki dwie wpadły. Fajnie, naprawdę fajnie. Jestem ciekaw, co będzie głębiej. Kolejny sygnał, całkiem ciekawy. Myślę, że 10-20 groszy kolejne. Przed chwilą też miałem dziesiątkę. Trochę tego tutaj jest. Kopnięte. Sprawdzamy. Czy to 50 groszy? 50. Taki trochę wytarty, chyba go trafiłem. No cóż. Zobaczcie, tam coś na dnie leży. Na początku myślałem, że to jest zawleczka, ale bije 27,30. Czyżby jakaś podkładka? Bo sreberko raczej chyba nie. Jakaś nakrętka. Ciekawe od czego. Nawet fajna, powiem wam, do fantów. Może się taka przydać. 15, 14. Spoko sygnał. Takie trochę za szybko pinga, nie? Trochę tak bardziej na cienki przedmiot. To może być jeden grosz na sztorc. Zawleczka to może być. Blaszka jakaś. To może być coś niewyciągniętego jeszcze. Na przykład. Ale chyba jest ciągnięty. I tak jak myślałem, coś nie za dużego.
Tutaj mamy kawałek guzika. Ciach, do brzydkich fantów, taki porośnięty już był, ble. Nadal z brzegu są sygnały, znaczy już nie taki brzeg, więc tutaj myślę, że większość detektorystów w ogóle wchodzi tak z parę metrów w wodę, zanim zacznie szukać. Mało kto się przyjmuje brzegiem, bo tam jest duże zasypienie, co łatwo można sprawdzić. Podejrzewam, że głębiej będzie dużo, dużo, dużo czyściej. A mi to wpadło 20 groszy z 2018 roku. 9-10 sygnał, czyli pewno 10 groszy. Ale pamiętajmy o tym, że to nie zawsze jest 10-groszówka, to może być na przykład zaręczynowy pierścionek z białego złota, albo obrączka, z żółtego złota, albo na przykład obrączka z białego złota. Tym razem jest to zawleczka niestety. 10, 11, myślę, że to jakaś monetka, albo cieniutka blaszka, bo bieda jak moneta na sztorc. Zaraz sprawdzimy. Jest monetka, 20 groszy. Fajnie, fajnie. Ciach, do fantu. Średnio ciekawy sygnał, 28, 31, taki skaczący trochę, ale to nie dlatego jest średnio ciekawy. Średnio ciekawy z tego względu, że nie wydaje się być małym sygnałem. Kopnięte za pierwszym razem to dobry znak, ciekawe. Ciekawe. Cóż to może być? Jakaś blacha czy coś? O, widzę. Kłódeczka. Kłódeczka komuś wypadła. Pewno od łódki. No cóż, do fanciorów. Jesteśmy coraz głębiej. Głęboko nie będę jakoś wchodził, pójdę na kolejne kąpielisko, jeżeli już zamoczę łapy. Muszę trochę od zimna odpocząć w końcu. Moi drodzy, jest tutaj całkiem spoko, powiem wam, ale niestety te fale uniemożliwiają taką, że tak powiem, przyjemną pracę. Więc jadę na kąpielisko, które jest prawie z drugiej strony. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. I tam mam nadzieję, że te fale będą mniejsze. Ech, co za dzień, co za wiosna. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy po drugiej stronie. Tutaj jest dużo mniejszy wiatr. Założyłem małą cewkę i tutaj raz trafiłem złotko. Postaram się wam linknąć to na końcu filmu. Jeżeli będziecie zainteresowani tamtym odcinkiem, zobaczymy, czy dzisiaj uda się ponownie. Kolejny sygnał, 19-20, skaczący. Ciekawe, ciekawe.
No, a to raczej polmos nie jest, bo bym widział, chyba widzę obok robaczka takie kółko. Takie kółeczka, taki sygnał dawało mocny. No cóż, do fantów. Brzydkich fantów. No tutaj niestety jest dużo gorzej niż tam. Pod względem ilości sygnałów takich na grubsze złotko, bilon. Za to jest masa takich drobnych sygnałów, staram się je kopać. Teraz mam jakiś taki na kapsel sygnał. Ale przynajmniej słonko wyszło, tak? To jest plus. Chyba wykopany. Zaraz sprawdzimy. Był dość głęboko, jest to monetka. Jednak nie kapselek. 50 groszy. Dobra. Czyli wraca mi nadzieja. Ciach. 6 sygnałów, całkiem ładny. Na, że tak powiem, złoty kolczyk. Albo jakiś, nie wiem, zawieszkę złotą. Będzie spoko. Chyba kopnięty. Tam obok jeszcze coś jest, ale inny sygnał. Dobra, widzę sreberko śniadaniowe niestety. No to są takie sygnały właśnie. No ale nie będzie się kopać sreberka śniadaniowego, to o drobnym złotku można zapomnieć. Zobaczymy. 16, 15 sygnał, pewno 1 grosz. No, widziałem monetkę, to nie jest 1 grosz na pewno. Cóż to jest? 2 złote PRL po raz kolejny dzisiaj. Zobaczcie, są głębokie sygnały, są. Nie są jakieś super, ale no jeżeli są głębokie sygnały na monety, to jest szansa. 11, 12, czyżby 50 groszy albo złotówka? Raczej 50 groszy. Ciach, kopiemy. Chyba wykopane. Sprawdzamy. Usłyszałem gdzieś monetkę, ale jeszcze nie widzę. O, jest 50 groszy. No dobra. Mało, bo mało, ale jest. 9, 10. 9, 10. Ciach. Myślę, że 10 groszówka. Już trochę opadam z sił. <laughs> Mam wrażenie, że to słyszycie nawet. Chociaż jeszcze jest nadzieja, bo słonko świeci. Jakby już słońca nie było, to powiem wam, żebym się pewno zwijał. Widzę monetkę, chyba 10 groszy. Tak jak myślałem, 10-groszówka, ciach do toreby. Wszystko, wszystko. Równe ID, równe 10. Gdzieś tu się kończy. Kopiemy kawałek przed tym miejscem, gdzie się kończy i sprawdzamy.
<laughs> 10 groszy? 10 groszy. Bogactwo. Dzień dobry. Myk. I szukamy dalej. Co my tutaj mamy? Kulkę ołowianą, ale z takim łóżkiem przelotowym. Całkiem spoko. Nie wiem, może uda mi się za pomost przejść, tam chociaż będzie, nie wiem, tam będzie dosyć głęboko, ale spróbujemy. Nie ma się co poddawać. Moi drodzy, mam złotko, mam złotko. <laughs> Ja dziękuję, nie odpalałem kamery, bo myślałem, że znowu jakaś kurczę ta, no chodź tu. Jakaś ta folijka śniadaniowa. Biło na chyba 1-2, ale aż dziwne. Myślałem, że takie złotko to będzie 3-4. Tak, złotko? 100%, no jakość wykonania widać. Pięknie. Krzyżyczek. Teraz nawet nie wiem, ile on może ważyć, ale patrząc po wielkości raczej tak z pół grama, może gram. No śliczny jest. <laughs> No powiem wam tak, no nie dłubałbym tutaj, gdyby nie to słońce, nie? Więc słońce <laughs> zmotywowało mnie, żeby tutaj posiedzieć trochę dłużej. Dużych sygnałów tu nie ma, nie? Ale kopałem właśnie takie na sreberka śniadaniowe. Zresztą ci, co znajdują drobne złoto, to wiedzą, jak to potrafi nisko bić. Oh. <laughs> Dobra, jeszcze spróbuję tam, no nie wiem, na pewno teraz będę siedział dłużej. <laughs> Lecimy dalej. No powiem wam, że kopię w tym miejscu, gdzie ten krzyżyk wyszedł, ale łańcuszka nie widzę, nie słyszę. Tu jest jeszcze jakiś sygnał jedynka. To taki łańcuszkowy całkiem. No nie widzę, ale to powiem wam tak. Bardzo często, o, jakieś żelastwo. Bardzo często jest tak, że łańcuszki zostają na szyi. Ewentualnie ktoś się w stanie je... Czy to jest żyletka? To jest chyba jakaś część, jakaś dziwna żyletka, albo nożyk, nie wiem. Łańcuszki często zostają na szyi, albo ktoś się po prostu wyszura z powrotem, jak zauważy, że ich nie ma. Niestety. Albo na szczęście dla kogoś. Tuptam dalej. Sygnał 12, bardzo fajny, bardzo równy. Myślę, że 50 groszy, ewentualnie złotówka. Energia mi wróciła, powiem wam. Aż mi się chce kopać, aż zaraz pójdę zanurzyć łapy po łokcie. <laughs> Jest monetka, jest śruba jakaś, kurczę. Jakaś śruba, ale ona tak ładny sygnał wydawała. Czy jest tu gdzieś jeszcze moneta? No śliczny ten sygnał dawała ta śruba.
Aż dziwne. No, monety nie widzę, więc chyba tak, chyba śrubka. Nie. No niestety, moi drodzy, to jest maks, gdzie mogę wejść. Tutaj już mam po łokcie i prawie po spodnie buty, więc się cofam powolutku. Poszukamy jeszcze tutaj chwilę i zobaczymy. Tu mam całkiem ciekawy sygnał. Uciekł mi, czyli folijka. No dobra. Idziemy dalej. Cofam się jeszcze raz tą samą trasą, może jeszcze coś fajnego będzie. 23, 25, raczej polmosik. Cały czas tuptam tutaj w tym miejscu. Wiatr trochę zmienił kierunek, zaczyna wiać na mnie i zaczyna już być coraz ciemniej. Słonko zachodzi, więc będziemy zaraz robić podsumowanie. A tutaj co, polmosa nie widzę na chwilę obecną. Jest PRL-ka. PRL. 20 groszy. Ciach do fanciarów. Dobra, ja się zaraz będę zbierał, idę tylko w tym kierunku i zrobię podsumowanie. Moi drodzy, słonko zachodzi powolutku, wiatr się wzmaga, tak więc zaraz będziemy musieli lecieć z podsumowaniem, ale zanim to zrobimy, chciałbym Was zaprosić do swojego sklepu dla poszukiwaczy. Link do sklepu jest w opisie pod filmem, możecie tam wybrać m.in. taki wykrywacz jak ja mam oraz inne. Jeżeli potrzebujecie pomocy, piszcie do mnie na Facebooku, a postaram się Wam doradzić. No i dobra, przejdźmy do podsumowania. Jeżeli chodzi o średnio fajne fanty, no to mamy tutaj oczywiście odważniki wędkarskie. Z ciekawszych rzeczy, no to taki gral. Podejrzewam, że to jest od gry Monopoly. Ktoś pewno pionek, że tak powiem, wyrzucił po przegranej w jezioro. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o perelki, no to mamy kilka perelek. Królują tutaj dwuzłotówki. Były dość głęboko, powiem Wam. Natomiast jeżeli chodzi o bilon aktualny, no to za dużo tutaj tego nie mamy. Głównie 20-groszówki. Podejrzewam, że tak wpadło z 3 złote. Natomiast nie ma co narzekać, bo wpadło piękne złotko, a mianowicie złoty krzyżyk. I powiem Wam tak, to kąpielisko jest wycięte w pień pod względem sygnałów na obrączki. Naprawdę bardzo mało sygnałów na obrączki było, a ten krzyżyk się ostał tylko i wyłącznie dlatego, że bije jak sreberko śniadaniowe, a tego jest tutaj multum. Kopałem, <laughs> zobaczcie co mam w tym, no pół torby mam śmieci, więc tylko i wyłącznie dlatego się ostał tutaj ten krzyżyk, że no jest bardzo mocno zaśmiecony drobnymi skrawkami sreberka śniadaniowego, to kąpielisko. Tak więc trzeba kopać sreberko śniadaniowe, trzeba kopać inne pierdoły i wtedy złoto wyjdzie. A ja się zawijam do chaty. Miłego dnia, hej.